Cześć, zacznijmy ten tydzień od aktywności. Zapraszam do prostego wspólnego treningu w pozycji stojącej. Zacznijmy od marszu. Starajmy się podnosić kolana jak najwyżej. Pamiętajmy o pracy rąk. Kolejnym ćwiczeniem będzie łączenie łokcia i kolana. Prawy łokieć, lewe kolano. Jeżeli nie jesteśmy w stanie dotknąć łokciem do kolana, starajmy się to robić do momentu, na ile jest to, jest to możliwe. Zróbmy sobie po pięć, jeżeli jest ktoś w stanie, może zrobić dziesięć powtórzeń na jedną stronę. Teraz ręce na bioderka i krążenia bioder. dziesięć razy w jedną stronę i dziesięć razy w drugą. Ok, teraz kolejnym ćwiczeniem będzie unoszenie kolan w bok. I też zróbmy sobie po pięć powtórzeń na stronę. W kolejnym ćwiczeniu postaramy się uderzyć piętą w pośladek. Tutaj również wykonajmy sobie po pięć powtórzeń na jedną nogę. Starajmy się trzymać kolana blisko siebie, żeby nie robić odwodzenia w bok. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ok, w kolejnym ćwiczeniu jedna stopa cała na podłożu, drugiej unosimy piętę i przechodzimy z nogi na nogę.
I tutaj również zróbmy po dziesięć przejść. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Ok, teraz stajemy obunóż i wspięcie na palce. Raz. Możemy do tego dołączyć unoszenie rąk w górę. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Pamiętajmy o oddychaniu. Unosząc ręce w górę bierzemy wdech, opuszczając robimy wydech. Ok, przechodzimy teraz do wykroków. Starajmy się, robiąc wykrok, trzymać stopy równolegle do siebie. Robiąc wykrok, starajmy się, aby kolano przykryło naszą stopę i zróbmy po pięć powtórzeń na nogę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Teraz stajemy w lekkim rozkroku, stopy delikatnie na zewnątrz i będziemy przenosić ciężar ciała z jednej nogi na drugą i tutaj również staramy się przykryć kolanem stopę. Robimy pięć powtórzeń na jedną nogę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, kładziemy teraz dłonie na barkach i wykonujemy krążenia ramionami pięć razy w przód i pięć razy do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i teraz tył. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Stoimy nadal w rozkroku i wyciągamy teraz ręce przed siebie. Wyciągając, otwieramy dłoń i wracając, zaciskamy w pięść przy klatce piersiowej. Po dziesięć powtórzeń na jedną rękę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Ok, robimy to samo, tym razem w górę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Ok, i jeszcze raz to samo, tym razem na boki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Opieramy teraz ręce za głową. Wykonujemy skręty tułowia po pięć razy na jedną stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ok, przechodzimy do skłonów bocznych. Ręce dalej trzymamy za głową i tutaj również po pięć skłonów na jedną stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ok, możemy trochę się rozluźnić, przeskoczyć z nogi na nogę. Na koniec zróbmy sobie dziesięć półprzysiadów. Pamiętajmy o prostych plecach, delikatnie napinamy mięśnie brzucha i zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Ok, już na koniec e, jeszcze zróbmy sobie dziesięć oddechów. Unosimy ręce w górę, wdychamy powietrze nosem i opuszczając wydychamy ustami.
Ok, dziękuję za wspólny trening. Mam nadzieję, że rozpoczniecie ten tydzień pełni energii i zmotywowani do pracy. Cześć!